Witam serdecznie, szanownych Państwa. Eee, tak troszkę znienacka. To będzie taki odcinek uzupełniający, bo e, zauważyłem, że jednego gostka zostawiłem za nami i postanowiłem dla lepszego wyniku go po prostu przygarnąć. Przez przypadek odkryłem takie tajne miejsce, które było tutaj. Tutaj była ta bomba, a tutaj spał Slick. No i Slick, Slick wziął na, na, na bańkę, że tak powiem, tą bombę. I teraz jestem tu. I teraz pytanie, co tu się dalej stanie? Dobra. Trzeba wskoczyć do tej studzienki. I co się wydarza teraz? Wow. O! Niedobry Slick. Fuj. Tak mnie zaskoczyć. Ciekawe, co tam będzie. Jestem bardzo ciekawy. Wygląda to nie najłatwiej, ale, ale... Jeszcze raz podkreślam to ale, jak mawiał nasz prezydent pod wpływem. Zgadnijcie, który. Aha, dobra. Siadaj! Uff. Już myślałem, że dostaniesz w głowę. Dobra, teraz to trzeba rozegrać troszkę. Dobra, to mam nadzieję, że tu jest cień. A, tu nie było cienia. To niesprawiedliwe, tam powinien być cień. Dobra. Ta mina jedna tu się szybko kręci. A ta druga jakoś... O, myślałem, że do mnie podleci. Cholera. Ja? Dobra, byłoby fajnie, tylko tamtą minę trzeba poczekać na tą, na tą powolną. Jeszcze. Nie. Nic. Idź stąd.
Właśnie. Idź pan stąd. <laughs> Niepotrzebnie, no niepotrzebnie tak zadziałałem. Dobra, jestem już tutaj i ja tu robię szybki zapisik. Uuu, to tu trzeba się śpieszyć jednak. Kurczę, ten szybki zapisik mógł mi zniszczyć całą karierę. Dobrze, kolega nasz wpadł w panikę. Nam się bardzo spodobało. Ta mina jest bardzo powolna, muszę powiedzieć. I gdzie ona idzie? Zatrzymała się w tym miejscu i koniec. <laughs> O kurczę. To było niesamowite. <laughs> To było jeszcze bardziej niesamowite. Dobra, i w ten oto sposób przeszedłem tajną misję. <laughs> Znaczy nie tajną misję, tylko taki ukryty, ukryty coś. Dobra, to resztę już widzieliście. To w takim razie dzięki za oglądanie super ekstra bonusowego odcinka z tajnym czymś. <laughs> Dobra, cześć. Ja się wyłączę teraz.